Otwarte drzwi, muzyka gra, zaglądam, sala pełna rozbawionych młodych ludzi, a pośród nich dostrzegam ciebie, ten widok wielki zachwyt i pragnienie we mnie budzi, bo każdy twój ruch, każdy twój krok sprawia, że trudno oderwać wzrok. To dotyka wszystkich moich najczulszych strun, gdy twe ciało w rytm muzyki tej porusza się. Razem z tobą tańczy cały świat, więc ukradkiem pląsam także ja. Nieporadnie stawiam każdy krok, będę ćwiczyć, pewnie mi to zajmie cały rok. Wiem, nie jestem sprawna tak jak ty, czasem na ćwiczenia braknie sił. Teraz już trenuję cały świat, może zatańczymy razem już za parę lat. Naucz mnie, jak płynnie ruszać się, bo obserwuję nieustannie, ćwiczę, staram się. Więc proszę pokaż mi, tańczę od kilku dni, choć ciągle gapię się na ciebie, nie wychodzi mi. I już miesiąc mija, kończy się zima, kilka kroków znam już dobrze, więc jestem szczęśliwa. Ćwiczę nogi, ręce, mam odwagi więcej, bawię się i słucham serca, bo prowadzi serce. Razem z tobą tańczy cały świat, więc ukradkiem pląsam także ja. Nieporadnie stawiam każdy krok, będę ćwiczyć, pewnie mi to zajmie cały rok. Wiem, nie jestem sprawna tak jak ty, czasem na ćwiczenia braknie sił. Teraz już trenuję cały świat, może zatańczymy razem już za parę lat.